Jesteśmy razem już 35 lat. Dacie wiarę? Przeszliśmy wspólnie z wami wiele ścieżek. Spoglądaliśmy władzy na ręce, tropiliśmy przestępstwa, ujawnialiśmy afery, pomagaliśmy potrzebującym i interweniowaliśmy, gdy tylko nas o to prosiliście. Wciąż działamy, idziemy pod prąd niezależnie od tego, kto rządzi, nie siedząc przy tym u nikogo w kieszeni. A na co dzień po prostu informujemy Was o tym, co mniej lub bardziej ważne, jak poruszać się po drogach, gdzie powstaje ważna inwestycja, kiedy skończą remont. Często zabieramy Was na górskie wędrówki, opisujemy sylwetki osób niekoniecznie znanych, często wśród twardych jak skała i silnych jak halny odnajdywaliście swoich sąsiadów. Rozwijamy się stale z myślą o Was, bo dla Was istniejemy. Mamy kolejne plany, jak dotrzeć do Was z najlepszą porcją nowych informacji, nie tylko w papierowej gazecie, ale także przez internet, w produkcjach filmowych, podcastach czy interaktywnych przedsięwzięciach. Pomysłów jest wiele. Aby je zrealizować, chcemy prosić Was o wsparcie, byśmy nadal wspólnie wędrowali przez Tatry, Golce, Pieniny, Beskidy. Oczywiście nic za darmo. Za każdy Twój gest wsparcia odwdzięczymy się nie tylko lepszą jakością Tygodnika Podhalańskiego, ale także całym pakietem ciekawych bonusów. Zainwestuj w Tygodnik Podhalański. Kliknij w link 24tp.pl/wspieraj. W imieniu redakcji z góry dziękuję. Jurek Jurecki, dziennikarz i wydawca.